Now I will tell you what I've done for you. 50,000 tears I've cried, screaming, deceiving, and bleeding for you. And you still won't hear me.
Może ja przejmę głos, jako że jesteśmy w Polsce, w naszym kraju, prawda. Cieszę się, że mogłem tu występować, prawda, i mogłem tutaj wygrać na polskiej ziemi, prawda. No, czekam na pytania od dziennikarzy.
Robert, jak oceniasz przebieg pierwszego wyścigu Formuły 1 w Polsce?
No, pierwszy wyścig był, prawda, no to była fascynująca rzecz, gdyż jeszcze tutaj nigdy nie jeździłem, prawda, w naszym kraju. Piękny tor tutaj mamy w Perzynach, prawda, w naszym okręgu. Generalnie bardzo dobrze się czułem.
Pit stop dobrze zorganizowany.
Tak, bardzo dobrze. Był tam jeden zawodnik, taki mój ulubiony, <laughs> prawda, mój uczeń, prawda, taki, który lubi pomagać, nazywał się Paszkowski, taki jeden gościu, nie? I on mi bardzo dobrze, ładnie tam zmieniał te opałki, prawda. Dziękuję.
Ja trochę umieć po polsku, bo się uczyć.
Inny język.
Chciałem powiedzieć, że Robert jest bardzo dobrym zawodnikiem i w teamie BMW bardzo dobrze się sprawdza.
Yes, it's very carefully to be a Robert star.
Danke, danke, danke.
I think it's better than me, and Robert show he can win every race, every race. Yes, I think it's a great, great star. Polish have a new Adam Małysz.
Yeah, Robert, my uncle.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Go, go, go.
No, nie tak.
Miała być przerwa. Ej, kolego!
No mikrofon, no właśnie.
Tak, bardzo się cieszę, że mogę odwiedzić waszą szkołę.
Mikrofon, mikrofon.
Dzisiaj jeździłem na tutaj, na, prawda, tutaj jest.
Proszę już nie zadręczać Roberta.
A może być z dedykacją dla Pauli?
O, oczywiście, To
Ale oświetlenie jest.
o.
Przepraszam, przepraszam.
Dobrze. O, witam pana Włodzimierza.
Przepraszam.
Witam pana Włodzimierza.
Witam.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Robert. Robert.
Tak, witam.
Robert. Przede wszystkim gratulacje znakomitego wyścigu. Kapitalnie, ale powiedz, mam do ciebie taką sprawę, słuchaj. Jak ty się czujesz z tym podwójnym dyfuzorem?
No słuchaj, no jest to bardzo ciekawa sprawa, gdyż nie miałem nigdy podwójnego dyfuzora. Od jakiegoś czasu mam i jest to bardzo, naprawdę czuję się dobrze. Czuję się naprawdę, w BMW czuję się bardzo świetnie, proszę się powiedzieć.
Kapitalnie zacząłeś, powiedz mi, na pierwszym okrążeniu Niki Lauda powiedział, że wygląda to kapitalnie, ale co się tam stało? Czyżby odleciał ci spoiler?
Nie, nie, właśnie, że nie odleciał, więc przyspieszyłem, przyspieszyłem, mówię wezmę go, wezmę go i go wziąłem.
Naprawdę kapitalnie. To jest Polak, to jest nasz biały orzeł na czarnym słońcu tego naroda.
Tak, pochodzę z Krakowa, prawda, kocham formułę, kocham BMW, prawda, tak. A pan jest bardzo ciekawym dziennikarzem, muszę powiedzieć.
Robert, gratuluję.
Dziękuję bardzo za
Chcieliśmy jeszcze powiedzieć, że tutaj są puchary Roberta. To jest część...
Można zrobić zdjęcie, prawda?
Może sobie, ja mam taką propozycję, może sobie wszyscy trzaśniemy fotę z Robertem.
O, można sobie zrobić, prawda?
Przed rokiem, no i to 8 punktów. Radość Roberta tutaj w tym pomieszczeniu, gdzie za chwilę kierowcy przygotowują się do wyjścia właśnie na podium. Zadowolony doktor Mario Theissen, wspaniały wynik.
Trzymaj się, Robert.
Dobrze, my już z Robertem lecimy.
Również dziękujemy za rozmowę.
No teraz jedziemy do Monako na tor w Interlagos.
Do Monako, bo mamy tam nowy... Mamy tam właśnie tam taki ten.
Tak, dobrze.
Tak, to idziemy, tak?
Dziękujemy. Tak, proszę.